Доброї тихої ночі, мій слухачу. Сьогодні ти почуєш історію про зимове диво, про маленький лист, який вирушив у довгу дорогу до Миколая, і про те, як навіть дорослі іноді знаходять трохи чарів у найбільш звичайних моментах. Заплющуй очі та занурюйся у м'яке світло зимової казки. Był zimowy wieczór. Śnieg padał powoli, tworząc na ulicach miękką, białą drogę. W swoim małym mieszkaniu na poddaszu siedziała Lena. Miała przed sobą kubek gorącej czekolady i dużą kartkę papieru. Od kilku dni myślała o jednym, o liście do Mikołaja. Nie pisała takiego listu od dzieciństwa. Może to głupie, pomyślała. Jestem dorosła, ale może trochę magii mi nie zaszkodzi. Wzięła długopis i zaczęła powoli pisać. Drogi Mikołaju, jeśli naprawdę istniejesz, chciałabym tylko jednej rzeczy. Chciałabym znów poczuć radość zimy, taką prawdziwą. Chciałabym wierzyć, że małe cuda są blisko. Lena spojrzała na swoje słowa i lekko się zawstydziła. Ale nie skasowała ich, złożyła kartkę, wsunęła ją do koperty i napisała na niej: Święty Mikołaj, biegun północny. Potem ubrała szalik, czapkę i wyszła na zewnątrz. Śnieg był świeży, pachniał zimą. Światła latarni migotały delikatnie. Skrzynka pocztowa stała tuż przy rogu ulicy. Lena zatrzymała się przed nią. No dobrze, szepnęła, niech będzie. Wrzuciła list i poczuła, jakby oddychała trochę lżej, jakby zrobiła coś ważnego. Następnego ranka Lena obudziła się bardzo wcześnie. Coś ją obudziło, jakiś dźwięk, delikatne stukanie. Podeszła do okna. Na parapecie leżała mała biała koperta. Jej serce na chwilę przestało bić. Na kopercie było napisane: Dla Leny. Otwórz. Ręce jej drżały, gdy rozrywała papier. W środku była mała kartka, a na niej krótkie słowa. Cuda są blisko. Zawsze były. Trzeba tylko patrzeć sercem. Mikołaj. Lena aż usiadła na łóżku. Myślała, że to może żart, może ktoś z sąsiadów. Ale wtedy zauważyła coś jeszcze. Na dnie koperty leżała maleńka srebrna gwiazdka. Jasna, zimna, ale jakby żywa. Gdy wzięła ją w rękę, zabłysła mocniej. Wieczorem Lena wyszła na spacer. Śnieg iskrzył się, jak miliony malutkich świateł. I nagle poczuła, że rzeczywiście zima jest piękna, że małe cuda naprawdę istnieją. A list trzymała go w kieszeni, na szczęście, bo od tej nocy wiedziała jedno. Jeśli napiszesz list sercem, zawsze dotrze dokładnie tam, gdzie powinien. Сподіваюся, ця зимова історія подарувала тобі трохи тепла і віри в маленькі дива. Нехай твої думки будуть легкими, як сніжинки, а ніч тихою та доброю. Солодких тобі снів, мій любий слухачу.